Dzień dobry, następna lekcja pielęgnacji winorośli. Jeżeli są w takim stadium rozwoju grona, należy opryskać przeciwko mączniakowi rzekomemu. Jeżeli urosną większe owoce i nastąpi zwarcie jagód, to jeżeli nawet wystąpi choroba w połowie lipca, nie będziemy w stanie dojść cieczą y, roboczą do grona, bo nie przejdzie.
Pomiędzy nimi, co nie? Mhm.
To dość szybko rośnie. Co z tym zrobić? Jeżeli ktoś ma ditanę, można ditanem zrobić. Jeżeli nie ma ditany, kupić Ridomil Gold, rozpuścić zgodnie z zaleceniami na opakowaniu i zrobić oprysk. Do tygodnia, jeżeli nie będzie większych przyrostów, można powtórzyć. A pierwsze objawy, pierwsze objawy mączniaka rzekomego to mogą być te.
Mhm.
Następują przebarwienia liści, od spodu też, i zacznie się gnicie.
Mhm.
Niektóre liście takie są, więc to dzisiaj rano y, był zrobiony oprysk ditany.
A co pryskujemy liście? Tak, normalnie?
Liście też, ale przede wszystkim owoce, przede wszystkim grona, żeby, żeby zapobiec y, zasiedleniu się tam choroby.
Grono. Mhm. Aha.
W tej chwili trzeba również zrobić oprysk y, na cebuli, też przeciwko mączniakowi rzekomemu. Tu nie ma nic, to jest czysty liść.
To czysty liść.
To jest czysty liść, ale też no nie chcę dopuścić do tego, żeby, żeby choroba się namnożyła.
Pokażę.
Jest nieciekawy rok, taki przekropny, ale tu,
Pokazuję tą winorośl. Jaka wielka jest.
ale tu może być tu z tej strony. Tu z tej strony na, na młodych liściach.
Nie widać. Tu?
Tu gdzieś też były pokaleczone liście, nie wiem od nie wiem czym, ale na takich osłabionych tkankach szybciutko zasiedlają się grzyby, więc trzeba po prostu przypilnować. Nie wiemy, jaki będzie, jaka będzie połowa lipca.
Aha, pogoda.
Nie wiemy, jaka będzie połowa.
A co sprzyja? Deszcz?
Tak, przekropna pogoda i ciepło, i mnoży się.
Mhm.
Yy, jeszcze mam taką informację, można spróbować. Ponoć sprawdzili działanie roztworu sody na mączniaka rzekomego na warzywach. Daje się płaską łyżeczkę sody, zwykłej sody oczyszczonej, na litr wody. I to ponoć hamuje rozwój mączniaka, ale mączniaka prawdziwego. Nie tego rzekomego, tylko prawdziwego.
Rzeka mu.
A prawdziwy mączniak atakuje przede wszystkim młode liście, jest taka, taki biały nalot.
Mhm.
Pokażę, jak wygląda mączniak na róży. Proszę podejść.